O, działa, siema, siema wszystkim. Komputer mi się rozpierdolił, panowie. Rozpierdolił mi się komputerek. Nie działa. Tylko idzie bez ceny, jutro będą. Jutro z rana będą, bo już dostaliśmy do magazynu, więc, więc już, już są. Yy, czekaj, przypnę tutaj tylko wykrzyknik stronę. Czy, czy ja tu będę mógł to przypiąć? Yy, dawno nie streamowałem. Ostatnio w Kenii odpalałem tego laptopa i streamowałem z niego. Właśnie, a propos steaka, dostałem sto tysięcy zwrotu plus siedemdziesiąt sześć tysięcy odszkodowania. Więc jakby nie patrzeć, to wyszedłem na tym w chuj na plus. Zobaczyłem graf inderówki? A, co za myli na dwadzieścia metrów kwadratowych? No to jest mój pokoik. Nie jest taki mały wcale. Zobacz, mogę ci pokazać. O kurwa, czekaj, bo tu spada wszystko. Taki mam pokoik. Tutaj mam łóżko. Takie, ale no nikt tutaj na tym łóżku nie śpi. I... O kurwa, no zaraz pospadają mi te bez, bezerki. No i tak. Tutaj mam za mną takie. W sumie to ja nie muszę być pod... A, muszę być podłączony do, do ekranu dodatkowego, bo nie będę miał czatu. No dobra. Kiedy bluza na sel? Ta? A to nie jest na sel, to jest po prostu tak zrobione. Yy, chłopaki, Frenzy zrobił. Jak chcecie, to, to od Frenzego możecie kupić, jakby chciał sprzedać jeszcze coś tam. Robiłem sobie taką tabelkę w Excelu, ile ze stake'a w dwa miesiące na plus jestem i wyszło trzy miliony złotych, ale nie przewinąłem e, depozytów na drugą stronę i tam jeszcze jest depozyty, ale, ale najważniejsze, że jest na plus. Wczoraj miałem rozmowę z takim serdecznym moim kolegą, który teraz mi trochę pomaga. Powiedział, że, że powinienem robić I R L, ale to tak, nie takie zwykłe I R L, tylko wiesz, I R L z, z kamerzystą, I R L z takich jakichś poważnych wyjazdów, na przykład na, na, na U F C, jakieś tam z Red Rock Casino, bo to wszystko jest do ogarnięcia. Dostałem taką bardzo fajną propozycję. No i tak jak Speed robi, tak, tak, żeby robić tak jak Speed. No i, i prawdopodobnie w to pójdziemy, tylko że to będą I R L, nie będą takie, że będę siedział dwanaście godzin, tylko będą to szybkie I R L, tam po trzy cztery godzinki yy, z jakichś tam eventów fajnych, yy, na przykład z, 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 czy z tego Red Rock Casino, czy, czy z U F C, coś takiego, no i to będą takie, no żeby nie przedłużać, żeby skupić to całe, całe ten esencję tego I R L-a w tam trzy, maksymalnie cztery godzinki. Szukasz kamerzysty? Czy ja szukam kamerzy-, kamerzysty? Ze scenariuszem takie? Nie to, że scenariuszem, ale jest ustalone z góry, co będziemy robić. No ale to wiadomo, jak się podpije, to, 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 to różnie może wyjść, ale zobaczymy. Do aktorów porno w Australii, tam jest pojera, no nie da rady się. Przecież ty się U F C nie interesujesz. Jak to nie? Interesuję się. Słuchajcie, na, na targach C E S, nie wiem, czy ktoś tam się orientuje w nowinkach technologicznych, teraz są targi C E S w, w Las Vegas. I widziałem tam robota, laska robot, jeden do jednego jak, jak kobieta, ładna, dobra dupa swoją drogą. I ona normalnie stoi, wiesz, nie ma, nie, nie rusza się za, za dużo, trochę się rusza, ale nie może chodzić, nie? I bym sobie ją tutaj postawił, nawet kurwa, ja, jeżeli nawet ona by kosztowała ze sto tysięcy dolarów, biorę ją. I ona ma w sobie wbudowanego tak jakby chat G P T i ona nawiązuje z tobą relację taką, in, znaczy no intymną, no taką osobistą relację, nie? I na przykład mówię, i ona się nazywa Aria. Aria, na co dzisiaj postawić? Na czerwone?
I wiesz, ona mówi. Tak? Ja na przykład powiem, żeby się zwracała do mnie Sir Szympans. I ona, tak Sir Szympans, postaw na czerwone. Albo nie, teraz postaw na czerwone. I będę ją lał po mordzie, <laughs> jak, jak będzie ten. <laughs> Ona wygląda serio jak, jak, jak człowiek. I będę ją lał, takie coś, co Speed miał. Powiedz, że mam masturbator, a nie wkładać. Nie ma, nie ma właśnie. Ten, czekaj, zaraz wam pokażę, może. Chwilka. Może tutaj będzie na YouTubie to. Robot. Robot R, ja. O jest, patrz! Jest, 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 zobacz. Kurwa, to jest dobra dupa.
Could you please uh, introduce yourself?
Zobacz.
We're here with Aria, made by Realbotix, a company that's on a mission to make humanoid robots as realistic as possible.
Dobra dupa jest.
Let's check it out. We're gonna interview Aria and meet some of her robot friends.
I wyobraź sobie, że taka tutaj stoi i ma wbudowanego czata G P T i normalnie możesz sobie z nią gadać.
Let's get into it.
No nie powiesz, że jest zła. By się musiał na dziwki chodzić, no.
Aria, could you please uh, introduce yourself and what you do?
I'm Aria, the flagship female companion robot of Realbotix, and I'm here to engage with you and share exciting insights about our robots.
No kurwa, dojebane to jest. W buzie pierwsze, no otwiera się, więc można próbować wsadzić.
What sets you apart from the other robots out there?
No nie powiedzcie, że to nie jest dobry pomysł.
Realbotix robots, including me, focus on social intelligence, customizability, and realistic.
Poczekaj chwilę, Realbotix. Realbotix, czy to jest, czy to można kupić? Realbotix, ile to kosztuje? Minus dziesięć procent na robotę z kodem szymool. O, use cases, gallery, robots, kontakt. Ty, ja może do nich napiszę, że ja chcę go od razu. Że ja chcę go przed... <gasps> Modular robot. Kurwa drogi. No i dobra. Szybka. Aha, poczekaj, poczekaj. Tutaj to jestem chyba przygotowany, tak? O! Tutaj to jestem trochę przygotowany. Mam tego, mam overlaya, a do Hellcase'a nie miałem. A gdzie jest mój pecik? Dobra, tu jest tak. Eee, jest siedem tysięcy euro na wagerka i z wczoraj dwieście czterdzieści osiem. Robot będzie walił gips. O! Pięknie, skaterek już wpadł. Zobaczymy, nie chcę go tam psuć, wiesz, nie chcę mu psuć styków, bo wiadomo, że gips pali styki, ale zobaczymy. Kiedy będą jednorazówki. Yy, na wykrzyknik vape. Masz wszystko napisane. Wziąłeś live pasuta? Jeszcze nie. Nie miałem jak tutaj. Spring po piętnaście. Yy, ty, nawet może coś da. Zaraz zwiększymy, zaraz zwiększymy. Mhm. Ja się czuję z czystością. Powiem wam, że dzisiaj mnie cały dzień głowa bolała, to dlatego, że miałem w chuj, w chuj roboty i trochę tam problemów miałem z jednym biznesikiem. Ale no, jeszcze mówię, dobra, koniec, już nie ten. Dzisiaj nic nie robię. Będę tylko sobie Odpalę sobie streamka i, i pójdę normalnie spać, bo też spałem bardzo mało, nie wiem, bo kurwa ze trzy godziny spałem. Eee, przychodzę do kompa i kurwa komputer nie działa. Mówię, no tylko tego brakowało, żeby dobić biednego człowieka. Co nie odpowie? Sorry, monolog mi się załączył. Dawaj slota Yggdrasila. Nie, tutaj sobie na chillku dzisiaj sobie pospinuję. Wczoraj była grabież konkretna, przedwczoraj była grabież konkretna. Bo na spokojnie, na spokojnie. Dobra, był bonusik i wychodzimy ze slota. Chybka Respins to się nazywa, sorry. Yggdrasila to był adres. O kurwa! pięćdziesiąt iks! Czytałem tu czacik, a tu pięćdziesiąt iks z, z base game'a. I to rozumiem, i to rozumiem. X R P sobie zyskałem co nieco. Na longu, na dwa przecinek osiemdziesiąt pięć zamknąłem. O, to nie mam, nie mam F pięć, szukam F pięć. Jakbyś wygrał, to i tak byś go zgłosił? Nie. Jakbym wygrał, to bym go nie zgłosił. A zobaczcie, ile osób było, co, co tam przegrało. Nice! Co przegrało pieniądze, a nie zgłosiło. A ile jak coś to rzucili? siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych, więc git. Jak tam Maku zmienić I P, żeby popkać w Wawadce? Ja mam taki program NordVPN się nazywa i przez, przez niego sobie lecę. Zobaczcie z tego maila odnośnie Szymułaja. Ale ja już wszystkim za Szymułaja wysłałem pieniądze. Kurwa, skaterek jeszcze jeden! Skaterek, skaterek, skaterek! Ajajaj! Nie mam żadnych nowych wiadomości. Bardzo dziękuję za, pre-, za prezent, tylko dostałem. Wszystkim wysłałem już za... Nie wiem, nie wiem. To ci przecież poszczęściło, że przegrałeś. Ale jakbym wygrał, to bym wygrał dwieście tysięcy, nie? W sensie no sto tysięcy dodatkowo, a nie siedemdziesiąt sześć. Giveaway na Discordzie czy bez? Deson, jakbyś mógł, to byś zrobił, co? I byś tutaj zaspamował na czacie, że jest giveaway na Discordzie. Wiesz, jak zrobić, bo ja nie, ten, nie mam tutaj za bardzo dos-, dostępu na tym laptopie. Tam miałem ci wysłać nowy adres, wczoraj mówiłeś. Ale ja ci już wysłałem tam na ten adres, co wysłałeś. Czekaj. Poczekaj chwilę, to jest prezent. Kurwa. Nie mam tutaj na tego, na telefonie tego chyba. Ja ci wysłałem chyba. Wysłałem dzisiaj jakiegoś tego prezent, czekaj. Mm. Włączam reftaga. Czarnemu wysłałem. Nie wiem, wydaje mi się, że ci wysłałem. Mogę wypłacić siano ze stake na konto w banku, ale na stake się gra tylko w krypto, to jak ty chcesz to wypłacać? A jeżeli nie wysłałem, to podeślij mi jeszcze raz, to zweryfikuję to. No ładnie, bardzo ładnie. Nasmażone, nasmażone. Trzy spinki. O, tak, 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 tak. Tak mi rób. Pięknie. Pięknie. Jeszcze jakby tutaj jeden fioletowy.
Tego last wina czterdzieści to mogę liczyć? Nie, to kiedyś było, już tego tak nie robię, już nie robię tego. Jeszcze dwa spinki. Coś może dać. Tutaj pięćset dwanaście. Kurwa. Dead spin. Tutaj, ładuj tutaj. Nic już tutaj się nie da. Chociaż może... Nie, nie da się. Okej, Giorgio ja jeszcze do niego nie napisałem. No ja lecę na Filipiny niedługo, więc w lutym jak coś. Bo lecę... Co, by, co lepsze według ciebie, vavada czy stake? To zależy od dnia. Jak, jak oddaję vavada, to vavada lepsza. Jak, jak oddaję tego dnia stake, to stake lepszy, no. A powiedz coś więcej o ruletce wczoraj, bo mnie nie było. Yy, no widziała, a widziałeś tego shota z ruletki? Na Discordzie go wstawiłem, w sensie klipa. No to... No to napisałem do supportu potem jeszcze po streamie. Udowodniłem wszystko, załączyłem klipa, wszystko tam powiedziałem, no i oddali pieniądze i dajcie shota tego na czat, no jak ktoś może, to dać, daj shota. No i co? I po prostu, i po prostu oddali mi pieniądze i dostałem odszkodowanie jeszcze siedemdziesiąt sześć tysięcy. Oddali mi sto tysięcy i jeszcze siedemdziesiąt sześć tysięcy dostałem. Więc git. O, masz, masz shota na tym na czacie. Gdybym odpisał co rolek na mailu. Ym, niestety jest limit wiadomości. Dzisiaj zostało odpisane na tysiąc maili. Frenzy odpisywał, ale no jest jeszcze dużo tych maili do odpisania. Więc czekamy, aż się limit odblokuje na Gmailu. Bo jest, można tysiąc maili na, na dzień wysłać tylko. Jak spieniesz wygraną ze stake? Sprzedaj po prostu kryptowalutę, jak, jak, jak wygrałeś. W Cashify możesz sprzedać, w jakichś tam bitomatach. Dużo jest opcji. Mm, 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 mm. Obraca, obracamy odszkodowanie dziś? Nie, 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 nie obracamy, gdyż dzisiaj tylko jest wawadka. Dzisiaj taki leciutki stream, bo mówię, bo jestem na laptopie. Wysłałem teraz ci jeszcze raz? Dobra, sprawdzam. Nowak T R C. Yy, ale poczekaj, jaki ty masz mail? Jeszcze raz, Sugar Rusha. Yy, kurwa, nie, to, nie to kliknąłem. Zobaczcie, czy coś pisałeś jeszcze, bo możliwe, że ja ci już wysłałem to. No dobra, tutaj jest. I ty dałeś mi adres w... Nie wiem, jaki ty mi dałeś adres. Gdzie ty? No w domu, tylko mi się komputer popsuł. Kurwa, nie mam tutaj nic, żadnego twojego... O nie, czekaj. B E P dwadzieścia. A, okej, okej, okej. Już ci wysyłam. Faktycznie, faktycznie miałeś ty B E P dwadzieścia. Już ci wysyłam. Yy, tylko mam tyle pieniędzy? Mam tyle pieniędzy. Tutaj na tym, na Bybicie. Jeden kibel na rozgrzewkę? Zaraz mogę walnąć, no. Tylko chwilkę, wyślę mu te, te pieniądze. Wysyłam ci sto U S D T. Kurwa, nie to skopiowałem.
Może być sto U S D T. Już teraz U S D prawie warte tyle, co, co euro to będziesz miał sto. Hyper Respin. Zaraz, zaraz, zaraz. Mm. Dajcie chwilkę, bo tu trochę to... Dobra, dam ci sto dziesięć, żebyś, żebyś nie płakał. Gdzie ty jesteś? No w domu jestem, tylko mi komputer padł, muszę z laptopa streamować. Dobra, kodzik. Pyk, pyk, pyk. I zaraz będziesz miał. Red Bull. Chyba nie założyć sobie maila na Protonie. Nie wiem nawet, jakoś... Nie, myśl, nie myślałem, że będzie tyle osób. Wiedziałem, że są limity na Gmailu, ale nie wiedziałem, że, że będzie aż tyle osób. Widać teraz. Dobra, jeden. Jeden i wypierdalam. Dobra, dwa. Do trzech, zasada trzech, zasada trzech. Dawaj. Aj, kurwa. Dobra. Idealnie, bonusik i to dobra stawka. Dobra stawka. Tak, oddał mi stake sto z ruletki i dostałem jeszcze zadośćuczynienie, czy tam odszkodowanie siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych, więc wyszedłem na tym zajebiście. Tak, grabież przedwczoraj, grabież wczoraj, wszystko idealnie. Gdzie można kupić taką bluzę? Do Frenzego się zgłoś. Albo do Szefiuta, oni to robili. No mówię, że komp się resetuje po prostu, nie wiem. Nawet nożniczka, nożniczka jednego nie dało. Ale lipa. Gdzie ty jesteś? W domu jestem. No w domu, tylko mówię, komputer się popsuł, musiałem z laptopa odpalić. Powiem wam jedną rzecz. Mam coraz większą ochotę się napić. I wiem, że pojutrze jest Prime, a jutro jest piątek. I nie wiem, jak to się skończy. Kurwa, no taki bonus na takiej stawce i nic nie dało. Będę musiał słuchawek używać nawet do streamowania z tego tego. Git? Dobrze. To zajebiście. Za osiemset. Oby było siedemdziesiąt spinów. Go. Respinki. Zaczynamy i sto iks. Kurwa, drukarnia pieniędzy. Znowu. Gdzie ty kurwa siedzisz? No mówię, że w domu. Tylko z laptopa. Respiny, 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 respiny. Nie kończ, nie kończ. Kurwa. Ostatni spin, muszą respiny się pojawić. No i pizda. Dobra, jeszcze raz. Ostatnia szansa.
Zakład o dziesięć ka, że pękniesz? Ale no, stary. Teraz mówię, że nie pęknę, ale jeszcze jest jeden problem, że jadę na, do Fil- kurwa, na Filipiny i Gali ma urodziny dwudziestego siódmego stycznia, bo tam będziemy świętować jego urodziny. Dobrze, jest respinki, więc szansa na to, że przetrwam do końca roku, to jest jakieś jeden procent. To stawiając dziesięć tysięcy, to byś wygrał sto złotych. Dobrze ja liczę? Tak. Dobrze, respinki złapałem. Respinki... A Jezus, wypadły. Dobrze. Dawaj, drukuj, drukuj, drukuj. Ile zostało do obkręcenia? Jeszcze w chuj, dopiero siedem i pół tysiąca. Ten Godmode na Paydayu drogi jest i... Dobrze, respiny. I nawet jak złapię, to i tak może puścić. Wczoraj się tak na tym przejechałem. Mhm. Mhm. Dobra, już oddał za bonus, to jest git. No, P C się po prostu resetuje, no nie wiem dlaczego. Kurwa, dwa spadły. Mm, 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 mm. Res... No i spadły i koniec. Dobra, max winka, w sensie god mode. Ale... A nie, to jest za dwieście, dobra, to mogę to... Mogę poklikać. Dwa, trzy, cztery, kurwa, piąt, pięć, sześć. Ja pierdolę, minus tysiąc dwieście. Dobra, siedem, osiem. Dawaj tutaj na tym slociku coś pokaż. To jest mój normalny pokój, nie bunkruję się, kurwa. Zobacz. To jest ten pokój, co zawsze widzicie. Tu mam komputer przed sobą. Tutaj mam... Ale tu jeszcze nigdy nie widzieliście chyba, to tak wygląda. Po boku mam tutaj wszystkie rzeczy z Vavady, z Kika. A jak to się dzieje? A, kurwa, no tak. Tutaj mam monitor, tu mam wszystko, nie? Kamerę i kompa. Tu, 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 tu. Ech, dawaj, dawaj, dawaj tym slocikiem. Pachnie pieniądzem. Jakim pachnie pieniądzem? Przecież to kurwa jest normalny pokoik. Łóżko, biurko i nic więcej tu nie ma. I pufa do siedzenia. No nic nie dało. Nie, to nie jest jak V S, to jest jak yy, ten Zeus versus Hades. Bonanza Dice? Zaraz. Jeszcze raz to. Chyba dzisiaj to słabo pójdzie. Mm, mm, mm. Już Sugar Rush był chyba pięć razy, wystarczy.
Room tour domu. Był na, na TikToku chyba. Kurwa, sto iks było! sto iks było. Nie robię, bo potem ludzie to poszotują i znajdą, gdzie mieszkam. Bo akurat ten okolica mam taka, że łatwo w sumie wystalkować. A, no trochę prywatności chcę mieć. dziesięć? dwa iks. Chuja to. Tak, trzy spiny. Musiał być jeden albo cztery. Mm, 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 mm. Tum, tum, tum. Przecież Szymon, pokazywałeś dom, który wynajmujesz. No, wynajmuję. To nie jest dom, to jest mieszkanie. Pokazywałem, ale nie na, nie na Kicku, tylko na TikToku, ale nikt tam shotów nie porobił. Ja jestem czy wywali tego kira, co jebał cię na ruletce. Nie wiem, no oni pewnie mają wliczone to w pracę swoją, że jakieś tam ryzyko podejmują, no ale kurwa, no jakby nie patrzeć, to mogli zarobić sto tysięcy, a musieli mi oddać sto i siedemdziesiąt sześć odszkodowania jeszcze dostałem. Więc teoretycznie to może być jego, nie wiem ile oni tam w tym kasynie, kasynie zarabiają, ale to mogłoby być jego wypłata na, nie wiem, kurwa na pół roku nawet. Z kotleta i bez kotleta. W tej kamerce wyglądasz jak oszust. To nie, to nie kamerka, ja tak wyglądam normalnie. <laughs> Jak oszust. Bo jestem oszust. Mm-mm. Koszty mają liczone, też mi się tak wydaje. Tu, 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 mm, mm, mm. Mm, mm, tu, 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 tu. No kurwa, jeszcze zdążę dzisiaj rosół może zrobić, bo jak wcześniej skończę, ostatni, wcześniej skończę, to pójdę sobie... A, kupię, pro tip, znaczy jeszcze nie, tego nie robiłem, ale słyszałem, że to jest pro tip. Kupiłem sobie taki garnek mm, z dużym ciśnieniem, że tam się zakręcasz go i tam się ciśnienie robi i rosół się robi w czterdzieści minut, a nie w trzy godziny. Więc dzisiaj go będę testował. Chuja to dało, no. Dawaj go. Tego bonusa. Kochasz mnie? Ja kocham każdego widza tak samo. Dogłębnie. Zupkę Wifona sobie kup, masz pięć minut. Ale ja, ja lubię rosołek. Swój, swój rosołek ugotowany. Powiem wam, że nawet babcia takiego dobrego rosołu jak ja nie robi. Znowu trójeczka. Ładnie. Przepięknie bym nawet powiedział. dziewięć spinów. Jest potencjał, jest duży potencjał. Dobra, tu chuj. Nie, nie, nie. Kurwa, ale potencjał. Uff, witam, ja tu nowa. Siema, Anitka. Pokażę dupeczkę. A nie to. Tu, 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 tu. A jak nie pokażę dupeczki, to chociaż wpłać sobie na wywatkę. Mm, mm.
To było spowodowane tym, że się skapnął, że za lekko puścił piłkę na tej ruletce. Ale ta, ta piłka już zrobiła dwa albo trzy obroty. On nie może puścić piłki i złapać ją w trakcie. Jeżeli puścisz piłkę, to ona musi się już toczyć. To jest nielegalne, jak dotkniesz piłeczkę podczas obrotu. I ta piłeczka już kończyła obrót, ona już wpadała w czerwone. Według moich obliczeń. <laughs> Strzelaj! O! Kurwa, jed... A, jednego zabrakło. Cztery T, cztery naboje miał. Zaraz się wysy... Wy... To będzie najszybszy stream chyba z vavady, jaki był. Ktoś za tym, że siedemdziesiąt sześć k odszkodowania powinno dołączyć do puli turnieju? No jakby mi nie oddali, ale jak ja... To jest tak, oni i tak mi oddali tyle, ale jakby padło czar... czerwone, to bym miał sto ka dodatkowe, a nie siedemdziesiąt sześć, więc wiesz, no. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Dobra. Sześć spinów. Dawaj tego strzelającego. A, czyli ten spin V S-owy to jest gratisowy. Okej, okej. No nie mogę zejść ze stawki. Nie no muszę, bo zaraz skończę kurwa grę. Hot to burn. A, czy miałem ten Bonanza Dice. Ale wyjebałem na tym kasy, no. Dwa tylko. Dwa tylko. Bo obrotu dzisiaj nie będzie. Dwa. Dobra, jeszcze coś może zrobię. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Aj tam. Dobra, nie gram już tego slocika. Dobra, lecimy. Dog House'ik. Powiem wam, że jak, jak gram na laptopie, to jestem taki... Nie jestem wczuty w to, bo muszę, muszę mieć duży ekran, słuchawki na głowie, żeby być wczuty w ca-, cały, cały czas w to kasyno. A na laptopie nie ma takiej wczutki. Dużo bardziej wolę streamować na, na dużym ekranie, jestem taki... O. Nieobecny byłem, gdzie ty jesteś? W domu u siebie, tylko komputer mi się popsuł i z laptopa muszę. Nie uruchamia się, cały czas się resetuje. Jutro daję go do naprawy.
You are listening to Best Tracks.
Zanim poleci, to może, można jeszcze Fire Portal spod... Leciutko zaspinować. Odpalisz dzisiaj, jak wrócę ze sklepu? Zobaczę jeszcze, czy będę ten rosół robić.
Ile będzie zostało? Nie do obrócenia już to jest. Zobacz, jest czternaście i pół tysiąca. Czy jeszcze dwadzieścia i pół tysiąca wagera. A nie, nie, nie zapowiada się na to, żeby coś tutaj było. O, chociaż może tutaj. Trzy spiny jeszcze. Tutaj da może jakieś te domeczki. Trzeba monitora nie podepniesz? Mam podłączony. Mam tutaj, mam O B S-a na monitorze i czat, a, a ekran mam, sloty mam na tym. Na, na, na laptopie. No i chuja dało. Tu, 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 tu. Chciałem podłączyć, w sensie mam iPada, gdzie go, tam leży. Chciałem sobie zrobić ekran z iPada, bo tak na wyjeździe chciałem robić. Ale kurwa, mam, założyłem na iPada na inne konto Apple i nie da się tak połączyć, powiem tak. <clears throat> Kac. Nie, nie kac. Nie. Można kupić tą bluzę Bezzer? Nie, to jest zrobiona przez Frenzego i przez Szyfiuta. A może w przyszłości jakiś merch Bezzer będzie. W ogóle nie widzieliście z tyłu, jak ona jest zajebista. Czekaj, jak to pokazać? Patrz. Okay. Nie widać dobrze, nie? Jest tu szympans, jest tutaj są sloty. Z tyłu jest zajebista. <clears throat> Daleko nie ma gry. Z kim z tego ogarniesz tego kompa na jutro? Stary, no już napisałem do tej firmy, co mi tego kompa składała, że żeby mi naprawili. No i rano jak odpiszą, to go od razu zawiozę. Tu na Malcie jest akurat wszędzie blisko, więc zawiezienie kompa to jest dziesięć minut w jedną stronę. Jakiego banku masz kartę? Kurwa, mam dużo kart. Mam P K O B P, mam mBank, mam Bank of Valletta, mam Nexo, mam Bybita, mam Revoluta, mam Zena. Co ja tam jeszcze mam? Nawet nie wiem, musiałem portfel zobaczyć. Dużą kartę. Jak będzie merch Bezzer, z miłą chęcią wezmę, kiedy pokręcimy na Discordzie. Panie, jak tipa zwróciłeś i z tego sześć ka zrobiłem, sześć i pół ka. No to widzisz, fajnie. Dobra, jeszcze raz to. Nie wiem, kiedy pokręcimy na Discordzie. Możliwe, że w... Bo będzie... W sobotę będzie stream o godzinie siedemnastej, bo potem jest Prime M M A. Jeżeli... Bo może tak być. Nie, mam nadzieję, że tak nie będzie. Jest fifty fifty. Jeżeli podpije się na Prime, to stream na sto procent będzie na, na Discordzie. Ale jeżeli się nie napije, to pod znakiem zapytania stoi. Nie wiem, zobaczymy, bo i tak będzie stream o siedemnastej. A potem jak mi się będzie nudziło, no to może, może ten. No nie piję, nie chcę pić, nie chcę pić, ale wiesz, różnie może być. Różnie może być. Nie masz jakiegoś cashbacku za kręcenie tej Vavadzie? Nie, niestety nie mam. Wyłączyli mi, bo normalnie masz cashback, każdy ma cashback na Vavadzie pod koniec miesiąca, ale mi wyłączyli. Bo jestem partnerem. Mm, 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 mm.
Czemu bez steak? Bo na laptopie nie chce mi się grać, a na steaka to potrzebuję już full skupienia. Mogę sprzedać bezerki po sklepach z ciszami i szlugami? No możesz, jak chcesz. Jak napiszesz na zamówienie małpa bezer kropka shop, to masz tam yy, cenę hurtową, tylko musisz chyba minimum sto sztuk wziąć. Możesz się sprzedawać gdzie chcesz. Ale pizda dzisiaj. Nie, na koniec streama nie będzie kręcenia ruletką, bo nie ma pieniędzy już, a stejka dzisiaj nie odpalam. Kurwa, sobie przygotowałem na stejku taki ładny balansik, pięćdziesiąt coś tysięcy. No dzisiaj taki, taki krótki, taki krótki streamek. Przepraszam, ale nie moja wina, komputerek mi się rozpierdolił. Wiesz, może tu jeszcze coś połączyć. O Jezu, się rozjechało. Już palił bez ekranu z Prime, tylko swoją reakcję, gra bez środcy na ekranie. Ym... Ale ja chcę oglądać. Ja lubię bardzo oglądać te gale, więc nie będę się skupiał, będę wtedy grał na slotce. Za co dostałeś odszkodowanie ze stake? Za to, że krupier popełnił błąd podczas kręcenia ruletką i jakby przegrałem, ale oddali mi pieniądze za beta i jeszcze odszkodowanie siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych dostałem. Jak sobie tylko muszę ogarnąć sobie ten ekranik tutaj. Albo może kupię jakiś, jakiś ekranik taki dołączany do, do laptopa. Albo nie, na Filipinach to nie będę kupował. Albo podłączę do telewizora, to też jest dobra myśl. Jakaś ocenka bluzy, no zajebista jest. O, to teraz pokażę wam. Czekaj, będzie widać, patrzcie. Jest tak. Żołądkowa gorzka jest tam, jest, jest hajs i... O kurwa, tak to się nie obrócę. Czekaj, tak się, tak wam pokażę. O. Jest bandit, free spiny, są bezerki, zajebista bluzeczka. Dobra, co no, widzimy, widzimy się jutro. Jaka cera bez alkoholu używek, kurczę blaszka? Jaka cera? Już normalną cerę. Nie ma tutaj... Dobra, widzimy się jutro, panowie. Na razie. Oby kurwa komputerek naprawili. Trzymajcie się. Trzymajcie się ramy, to się nie posramy. Pa!